Modlitwa małżonków. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, bądź uwielbiony w naszym nierozerwalnym małżeństwie, naszej drodze do świętości. Niech będzie uwielbione na wieki Twoje imię w naszych przodkach i w kolejnych pokoleniach. Uwielbiamy Cię wraz z aniołami w niebiosach i wszelkim stworzeniem na ziemi teraz i na wieki. Panie, Ty stworzyłeś Adama na swój obraz i podobieństwo oraz pomocną mu ostoję, jego żonę Ewę, z których powstał rodzaj ludzki. Połączeni świętym sakramentem małżeństwa nie dla rozpusty, ale dla związku prawego, prosimy Cię, Ojcze, poślij Ducha Świętego do naszych serc i uzdolnij nas, abyśmy stawali się dla siebie nawzajem darem ofiarowanym z miłością, łagodnością i przebaczeniem. Za wstawiennictwem świętego Archanioła Rafała prosimy Cię o ochronę przed pokusami ciała. Powierzamy Ci naszą jedność fizyczną, zachowaj nas w czystości, abyśmy i w tym akcie miłości wielbili Ciebie. Okaż nam miłosierdzie i pozwól razem dożyć starości. Amen, amen.